To powiesz na to, że ci próbuję dać okazję do strzelania.
No dobra.
Kurwa, milimetrów mi zabrakło, rozumiesz to? Mój Simol, jest szansa, że trochę oberwiemy jak coś.
Dobra. Leżę. Jestem z tobą.
Da sobie radę, Simol, ja im zbiłem dwa żagle i idę ich powstrzymać od łatania, wiesz?
Wiesz co, nie wiem jak mamy dziurę, ale dobra, zabiję się.
Nie jest tak źle. Kurwa, zabili mnie, jeden leży, dwa
Prawie zatonęliśmy.
Liczone co do sekundy, Simol.
Strzelaj się, Olo.
<laughs>
Od razu się strzelasz.
Strzelać? Ja do nich skaczę, stary. Kurwa, no, zaciachał mnie, ale kotwicę im opuszczę właśnie. Opuściłem. Mocno w prawo, Simol, ale w pierdol dostaniemy.
Dobra. Przeskoczył.
O, w ogóle klasycznie pomyliłem prawo z lewo, ale widzę, że ogarnąłeś.
Wchodzi, jeden, wiesz.
Jeden leży. O!
Zostaw pompy wleciał.
Simol! Ze Sword daszowałem się!
Widziałem, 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 widziałem.
Co to było? Zabiłem go w locie! <laughs> Drugi też leży i trzeci też leżał na statku, wydaje się, z tego co pamiętam, więc wszyscy... <laughs> W locie go kurwa zabiłem!
Kurwa, ja go z pompy wyrzucam, ty w niego <laughs> lecisz mieczem.
<laughs> Co to było? Ty, w ogóle mają sporo dziur, nabierają wody i co?
Jak dziura ma
I mają w ogóle 5 kurwa jeszcze łańcuchowych, bo im 5 ukradłem. Oni z tego w ogóle nie korzystają, idioci. Mogliby nas tak łatwo zatopić. Dwóch właśnie zabiłem. Wodę nabierają niestety dosyć wolno. I zabiłem trzeciego. Wiesz co, raczej zatoną, jeżeli wszystko dobrze pójdzie. Możecie mi jeszcze parę dziur zrobić, jak chcesz.
Dobra.
Trochę wolno tej wody nabierają, bo jeszcze się znowu zrespi koleś. I chyba tak będzie. O, zrespił się jeden, kurwa mać. Wylewają wodę. Cholera, zabili mnie.
Może strzelać do nich.
Nie mam jak.
Masz jak teraz już.
Nie mam. Przejdę się do nich, wiesz?
Masz.
Albo może jednak nie.
A jednak się przejdę, wiesz?
Dobra.
Zostałem przy strzelaniu. Jak coś, to nie mają na ciebie konta, więc zajebiście.
Mhm.
Jeden leży. No im kotwicę wyjebałem.
Weź sobie kulę od nich może.
Wiesz co, chciałbym, ale mnie zabił jeden jest. Jeden leży, drugi chyba wypadł poza statek.
Nie wiem, czy tego strzelać do nich. O nie, mam jeszcze kulę. Dobra, to dawno było.
Gościu do nas idzie jeden, jak coś uważaj.
No.
Będzie prawa drabina.
Dobra.
Ja idę do nich z kolei. Dobra, jeden wypadł za statek, a jeden nie żyje. Mają dziury. Jest sensownie. O kurwa, hej. Dobra, drugi też nie żyje. Podpierdoliłem im kulę.
Razy.
Dobrze, Simon, robimy dziury, zaraz zatoną. Nie, jak oni to kurwa przeżyją jeszcze, to będzie hit, ale raczej zatoną. Zatonęli.
Piorun, albo gość z pompy.
Nie, gościu jest u nas, gościu jest u nas, no. Został ze snajpy i właśnie leży. Bo wrócił do siebie na statek już, który zatonął. Wow.
Dziura, olo.
A mamy?
Mhm.
Spoko loko, Simo. Już naprawiam.
What are you looking at? What are you looking at?
Wszystko jest picobello.
Trying to eat my food. You attacked. Gdzie lód?
Wiesz co? Będzie gdzieś leżał, zaraz wypłynie. O, dostałem kurwa piorunem.
No.
Dosyć bolało, nie powiem, że nie.
Zeus nas bardzo lubi TV. Za nami.
A.
Końca w lewo. Ja sobie na spokojnie chciałem skonsumować posiłek.
<laughs>
Wrapa z fetą, serem, kabanosami, jogurtem naturalnym, sałatą, jakąś zimną, zieloną trawką.
Smacznego, Simol. <laughs> Dużo zielonej trawki.
<laughs> Olo, czy ty dostałeś piorunem w locie?
Co?
Czy ty dostałeś piorunem w locie?
Nie. Dużo zielonej trawki.
Olo, czy ty dostałeś piorunem w locie?
A trafił we mnie piorun?
Tak u mnie wyglądało. Tak.
Ale faza. Schowałem się pod wodę. <laughs> Ej, to może by we mnie trafił, gdyby nie to, że właśnie podskoczyłem. <laughs> To byłoby śmieszne.
Nagrane.
Dziękuję.
Przed nami dosłownie.
No, kręć w lewo. A to Reaperzy też są tak by the way.
Mhm.
Kręć w prawo.
Dobra.
Prosto, ja spróbuję w to nie strzelić. O, syrena, uważaj.
Mhm.
Gościu.
O kurwa.
Gościu leży.
Leży?
Ja.
A ty leżysz. O kurwa.
Tak. Trochę mnie to wystraszyło.
Co to jest za typ? Ej, kurwa, o chuj chodzi. Co to ma być, proszę bardzo? Ty, no to nieźle się gościu bawi. Nie powiem, że nie.
Zapasową nam wyrzucił.
No kurwa, ile on ma tego życia? Pierdala te ananasy, pierdolony chuj.
Trochę dziwnie gra chłopak.
Leży, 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 leży. Leży. Jest to w lewo, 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 lewo. Oni zaczęli kręcić niefajnie niestety. Gościu się wystrzelił do nas.
Gracz się wystrzelił.
Idź na te drabiny. Jest gościu.
Mhm.
Simol, kurwa! No nie słyszałeś z lewej?
Dostał? Dostał! Dostał!
A mnie zabił.
Na blisko dostał z pompy.
Na strzała. Nawet wejść, kurwa, nie zdążył na ten pokład i mnie zabił.
Leży chyba.
Nice, nice, podnieś mnie. A nieważne, podnoś. Podnoś kotwicę, zanim ci gościu zacznie napierdalać. Uważaj, gościu będzie zaraz pewnie wchodził. Odbiłem im żagiel.
Mhm. Tak.
Gościu dostał kulą armatnią, nie żyje. Jest jeden gościu u nich tylko na pokładzie.
Tak. Dobra.
Idę do nich.
Dobra.
Dobra, ten drugi jest trochę bardziej upośledzony jak coś od tamtego. Daje im się woda.
Jebane fale, co to ma być? Dostali coś.
Jeden leży.
Dobra.
Simol, musisz tu nawrócić i strzelać, no.
Nie mogę, bo dziury i palić się wszystko.
Drugi leży. Leżą obydwoje.
Dobra.
Zrespił się jeden.
Za wysoko, za nisko strzelam, nie widzę stąd.
Nie wiem, Simol. Jeden leży. Jest drugi. Drugi poza pokładem.
Drugi leży. Kurwa, Simol, zajebiście. O, zaraz zatoną. Mamy tych tryhardów. <laughs>
Wiesz co? Fale tutaj są bardzo dziwne, mogę to nagrać później.
Kurwa, ale akcja, stary.
Ale nie wiem, co się dzieje z tym statkiem aktualnie, jest chore. No nie wiem.
Dobra, zatonęli właśnie. No ale byli trochę tryhardami, ale ja okazałem się być większym.
To prawda.
<laughs>
Mierny sternik, co powiedzieć więcej.
Oj, tam nie jest najgorzej.
Mówię oni.
Aha. <laughs>
<laughs>
To zmienia postać rzeczy Simon. <laughs> Znaczy, u nich też na pewno mierny sternik, bo się da nabrać na prostą taktykę, nie?
No.
Aczkolwiek u nas sternik bardzo dobrze skręca, ma trochę problem, żeby to robić szybko i po prostu strzelać, nie?
Jak tam?
<laughs>
Ja mam problem z tym, że nie wiem, jeżeli mam naprawiać, zmieniać żagle i sterować, to dostaję downa.
Mhm. Wiem, no kolejność musisz sobie, Simol, ustalić, wiesz, priorytety. Jak mamy mało wody, to łatanie można zostawić na później, to jest slup, on nie tonie aż tak super szybko. O kurwa, ile rekinów, ja pierdolę, umarłem od rekinów. To w lewo kręci się coś.
Dobra.
Nie mają żagla. Słuchaj, jeżeli to dobrze rozegram, to możesz się kukaj. Co to ma znaczyć? Nie ma takiego podnoszenia żagla. Pozwolisz, że wykorzystam parę łańcuchowych na ich pokład, żeby zrobić więcej dziur.
Tak. No spokojnie.
Wiesz co, w prawo, Simo, bo nie jesteśmy kurwa prosto nastawieni.
Dobra.
Dostaję w pierdol. Gościu do nas idzie jak coś. Mówisz?
Palę się bardzo. Wiem. Leżę.
Ty leżysz?
Snajperka. Snajperka.
Rozwinąłem żagiel, kurwa ja leżę. Ja pierdolę, zabił mnie też jakimś cudem. Nie no, ktoś mi powie, jak ja nie trafiam w ten żagiel, bo mi pojebie zaraz. Idę do nich. Kurwiłem się. Kurwa, zabił mnie, bo nie miałem sprinta, miałem mało życia, ale jeden leży. Podnosi sobie kolegę, więc chwilowo cię nie będą bili.
Nie pozwolę mu podnosić kolegi. Dostali na odchobne 4 razy, 5, 6, 7, 8.
Nice, nice. Nice. Bardzo ładnie.
Naprawiam.
Dobra.
Tylko kręcę w złą stronę.
Spoko, luz. Kurwa, jebnął mnie piorun.
Dostałem piorunem znowu.
Nie mają żagla.
Palę ich.
Dostaliśmy kulą kotwicy.
Wiem. Naprawię. Podnoszę.
Kurwa, zabiło mnie coś.
Mnie zaraz też zabiją chyba. Gość jest na statku, nie daje rady. Dostałem, ale on też dostał, on przeżył. Miał 0 HP. Gościu.
Ta, widzę. Kurwa, dostałem kulą. Gość jest mocno bity, Simol, na górze.
Leży.
Nice, podnieś, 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 podnieś.
Leży kula.
Kurwa. Wylałeś trochę wody, nie?
Tak.
Musimy się zrespić i od razu opuścić, znaczy podnieść kotwicę. O, właśnie zatonęliśmy.
GG, i tyle. Tak się nie zrobi.
Jeden leży, ale chuja mi to da, kurwa, że jeden leży, nas zaraz odeślę.
Jest. Się wygrywa. No się tylko.